Witam Państwa, Niziołek Dominik, firma Elvita. Dzisiaj jesteśmy na plantacji cebuli. W tym roku uprawa jej będzie wyjątkowo trudna ze względu na nadmiar wody. Bardzo często uprawy są niedeszczowane, a i tak stoją w wodzie. Jest to bardzo dobre środowisko dla rozwoju różnego rodzaju grzybów, ale także chorób bakteryjnych, gdzie bakterie bardzo lubią środowisko mokre i ciepłe, takie właśnie jak jest dzisiaj, jakie mieliśmy przez ostatnie tygodnie. Środki fungicydowe w tym roku mogą nie dawać rady ze względu, że cebula pokrywa się woskiem i aplikacja takiej chemii jest bardzo utrudniona i tutaj jako firma zalecamy stosowanie wszelakiego rodzaju kondycjonerów do wody i adiuwantów. Mamy w ofercie bardzo szeroką gamę takich środków przeznaczonych do różnych zabiegów, od chemii herbicydowej, fungicydowej, także do insektycydów. I tutaj dobór ich zależy od tego, w jakiej fazie wykonujemy zabieg, jakim środkiem i w jakich warunkach pogodowych. Następnym krokiem w uprawie bardzo ważne jest prawidłowe odżywienie, ale też zabezpieczenie tej uprawy. I tutaj jako cebula, roślina, która bardzo lubi siarkę, polecamy nasz produkt Elvita Eskar, czyli bardzo duża ilość siarki, która działa nie tylko odżywczo, czyli dostarcza tego niezbędnego składnika, jakim jest siarka na uprawę, ale także ma działanie fungistatyczne i fitotoksyczne, czyli ogranicza występowanie tych grzybów, ale też bardzo często ogranicza albo całkowicie eliminuje bakterie z naszych plantacji, a choroby bakteryjne będą bardzo dużym problemem. Podobnie jak Elvita Eskar działa produkt Elvita Miedź, czyli bardzo duża ilość miedzi, która również działa fungistatycznie, powoduje wyczyszczenie nam plantacji i te zabiegi powinniśmy robić w fazie do momentu, kiedy szczypior nam się załamie. Czyli tak jak już tutaj widzimy, szczypior się zaczyna łamać, tutaj już te zabiegi mogą być dość późne, mogą nie być tak skuteczne i w takich przypadkach polecamy już bardzo mocną chemię, która działa typowo na grzyby czy, czy też bakterie, na przykład Polyversum. Oprócz bardzo dużej ilości siarki i odpowiedniego zabezpieczenia naszej plantacji przed chorobami grzybowymi i bakteryjnymi, bardzo ważne jest również odżywienie plantacji. I tutaj jako firma mamy dla Państwa bardzo szeroką gamę. Proponujemy nawozy dedykowane typowo pod uprawy cebulowe, to niekoniecznie pod cebulę, ale także czosnek, por, Elvita cebulowe, czyli mikro i makroelementy dobrane konkretnie pod dany typ uprawy, gdzie mamy również bardzo dużą ilość siarki, mamy bardzo dużą ilość żelaza, manganu, cynku. Cynku, który też wpływa na to, żeby szczypior tak szybko się nie załamywał, ale występuje tam również azot, potas, fosfor, czyli to, czego rośliny potrzebują w tym momencie najbardziej. Następną rzeczą, którą możemy zastosować w naszych uprawach, jest nasz cały pakiet produktów, czyli ViBox Sibul. Jest to pakiet, który dostarcza oczywiście bardzo dużą ilość mikro i makroelementów dedykowanych pod uprawę cebulową, ale także ma za zadanie pobudzić tą pompę wapienną, czyli ten głód wapnia przez roślinę, który oczywiście wpływa na jakość plonu naszego, czyli będziemy mieć go dużo lepszej jakości, dużo więcej też dzięki bardzo dużej ilości wapnia, który robi tak naprawdę masę główki cebuli, ale także wpływa na to, jak cebula nam się przechowuje, jak długo możemy ją przetrzymać i jak mocno trzyma się jej łuska, czyli tutaj dzięki ViBox Sibul będziemy mogli wyeliminować problem opadającej łuski, czyli tego, co widzieliśmy w zeszłym roku, gdzie po wykopaniu cebuli łuska bardzo szybko odpadała i cebula nie nadawała się do przetrzymywania, a bardzo często też nie nadawała się już do handlu. Oczywiście do zabiegów polecamy również stosowanie aminokwasów, które wpływają również na jakość plonu i na ilość i ilość tego plonu handlowego. Jesteśmy w regionie, w którym cebula jest uprawiana bardzo często i bardzo często występuje ona w monokulturze. Jest to bardzo duży problem z tego względu, że na ziemiach tych bardzo często pojawiają się różne choroby, choroby wywoływane właśnie monokulturą, różne bakterie, grzyby, których później jest bardzo ciężko się pozbyć i też bardzo często na tych ziemiach nie jest stosowany obornik, czyli ta nasza struktura ziemi jest bardzo zaburzona, a próchnica jest bardzo niska. I tutaj jako firma bardzo mocno polecamy nasz produkt Elbio Terra, czyli bakterie, które mają wspomóc w rozkładzie resztek pożniwnych, które mają poprawić tą strukturę ziemi, ale także mają działanie, które spowoduje, że chemia, czyli wszystkie herbicydy, fungicydy, które stosowaliśmy w poprzednim sezonie, czy, czy, czy jeszcze wcześniej, będą dużo łatwiej rozkładane i dużo szybciej się ich pozbędziemy z ziemi. Oczywiście produkt Elbio Terra możemy zastosować w mieszaninie z humusami i to jest bardzo polecane na plantacjach, gdzie obornik występuje bardzo rzadko albo nie występuje wcale. Dzięki domieszce humusów będziemy w łatwy sposób mogli podnieść strukturę tej ziemi, a także jej żyzność i wykorzystanie tych nawozów, które stosujemy rok do roku. Z mojej strony dzisiaj to już wszystko. Oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, zostawiania łapek w górę i komentarzy. Pozdrawiam, Niziołek Dominik.